Pytani dziesiątki razy, jaki mamy pomysł, aby wyjść naprzeciw otaczającej nas rzeczywistości, postanowiliśmy podjąć nową inicjatywę. Spotkaliśmy się w grupie producentów telewizyjnych, operatorów, realizatorów i ekspertów z branży technologicznej, aby stworzyć przestrzeń na miarę nowych czasów, gdzie jakość, z której słyniemy jako warszawski hotel Marriott, spotka się z profesjonalizmem studia telewizyjnego. Wierzę, że ta inicjatywa stanie się dla naszych gości i partnerów biznesowych nowym standardem na mapie technologicznej Warszawy. Zapraszam Państwa do świata powered by Warsaw Marriott Hotel. Nasze studio to blisko dwieście metrów kwadratowych wyposażonych w najnowszą technologię, umożliwiającą realizację nagrań telewizyjnych, wideokonferencji, eventów online, a dzięki możliwości rozbudowy przestrzeni także wydarzeń hybrydowych, które w naszym przekonaniu będą pierwszym krokiem w kierunku fizycznych spotkań i konferencji. Studio Powered by Warsaw Marriott, jak sama nazwa wskazuje, to prestiżowe przestrzenie z pełnym zapleczem i doświadczoną, profesjonalną obsługą, w skład której wchodzą producenci, operatorzy, realizatorzy wizji, streamingu, a także reżyser, który przy współpracy z profesjonalnym studiem graficznym zadba o wyjątkową oprawę wizualną każdego projektu. Głównym naszym zamysłem było to, żeby każdy z naszych gości i partnerów, który zainteresowany jest organizacją nagrania lub wydarzenia online, miał wszystko w jednym miejscu z gwarancją kompleksowego serwisu na najwyższym poziomie. Technologia naszego studia to jedno, natomiast wszelkie dodatkowe możliwości, które oferujemy, to osobny rozdział, na który chciałbym zwrócić Państwu szczególną uwagę. Hotel Marriott to lata tradycji, historii, to jakość i niezawodność. To baza noclegowa, to restauracje i bary, jak również przestrzenie konferencyjne. Wszystko to, co mamy na miejscu w hotelu, chcielibyśmy wkomponować w projekt naszego studia. Dlatego rozszerzamy jego ofertę o całe spektrum możliwości. Chociażby jak możliwość nagrania wywiadu lub realizacji wydarzenia online na czterdziestym piętrze w naszym Panorama Sky Bar. Wykorzystanie sześciu nowoczesnych przestrzeni Meeting Studios do połączeń na żywo, nagrań w formacie telewizji śniadaniowej, czy też przebitek ze studia kulinarnego. Jeżeli dodamy do tego jeszcze zakwaterowanie w apartamentach Corner Junior Suite, kompleksową opiekę cateringową, czy też możliwość organizacji spotkania podsumowującego w apartamencie prezydenckim, to zobaczymy nieograniczony wachlarz możliwości całego projektu mStudio powered by Warsaw Marriott Hotel. Tak oto prezentuje się nowe miejsce na biznesowej mapie Warszawy. Mam nadzieję do szybkiego zobaczenia w naszej nowej wspólnej rzeczywistości.